Cześć, witam na moim kanale. W tym wideo opinia po roku użytkowania naprawdę solidnej zagęszczarki firmy Dro-Masz, kategoria 90 kg. Zapraszam na film.
Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco.
Słuchajcie, od razu sobie przybliżymy. To jest zagęszczarka, którą użytkuję od roku czasu. Jak możecie zauważyć, są już pewne ślady użytkowania tego sprzętu. Różne zarysowania i tym podobne. Sprzęt, który służy mi naprawdę rok bez żadnej awarii. Słuchajcie, jestem bardzo zadowolony z tego modelu. A jest to model dokładnie, nie wiem czy widzicie, ale bodajże DRB90C. A jeżeli się pomyliłem, to będzie to napisane w filmie. Jest to silnik Loncin, tak jak macie tutaj napisane. Także jednostka dość dobrze znana. Ja użytkuję ją bardzo często, jest bardzo prosta w obsłudze, bardzo intuicyjna. Dodatkowo jest wąska, idealna do ubicia na przykład kostki bądź samego podkładu pod kostkę. To, co jest tutaj naprawdę fajne, to to, co nie wszyscy dają na przykład. Gumowa mata w jasnym odcieniu, co też jest dosyć ważne, ponieważ nie zostawia żadnych śladów na kostce i jest całkiem solidna, fajna sprawa. W zasadzie nie mam się do czego tutaj przyczepić, do tej zagęszczarki. Mamy solidny wibrator. O, na przykład mamy ten koreczek, który jest też w innej zagęszczarce, którą mam i też będzie o niej wideo innej marki, gdzie mam sporo, naprawdę sporo problemów z tamtą zagęszczarką, co opiszę. Słuchajcie, tutaj nie ma żadnych problemów. Tam na przykład potrafi cieknąć wibrator, olej się po prostu wylewa i co jakiś czas muszę go dolewać, żeby się nie zatarł. Muszę to bardzo kontrolować. Tutaj nie ma żadnych wycieków, co jest naprawdę dla mnie już dużym plusem. Kolejna sprawa, tutaj wszystko trzyma się kupy. Jest to wykonanie według mnie naprawdę solidne. Zaraz odpalę ją i zobaczycie, jak ona pracuje, ale tutaj nie ma takich różnych odgłosów podkręcanych śrubek, gdzie w tamtej konkurencyjnej podobnej wagi zagęszczarce takie problemy są, gdzie po prostu śrubki się urywają, linka się zdążyła urwać, regulacja tutaj na gaźniku bardzo szybko była do wykonania, także pasek do naciągnięcia o wiele częściej niż w tym modelu. Jak na rok czasu, co widać, że jest użytkowana, no ja nie zgłaszam żadnego problemu. Po prostu regularnie czyszczę filtr powietrza, czysta benzyna i jeździ do przodu, nie ma żadnego problemu z tą zagęszczarką.
Aby ją odpalić, to jest to bardzo proste, po prostu kranik paliwa sobie odkręcamy, ssanie na początku w tej pozycji, włącznik załączamy i odpalimy sobie ją. Nie była palona parę dni, ale myślę, że uda się to bez problemu. Odpalimy ją, przejadę parę razy tutaj po tym kamieniu. Mam też sporo filmików nagranych w różnych sytuacjach, gdzie szczególnie ludzie są zadowoleni z tego, że jest łatwa w transporcie, składana rączka. Wkładamy sobie do bagażnika i przewozimy gdzie chcemy. Jest całkiem wąska, więc mieści się nawet w całkiem ciasnych alejkach. No nic, spróbujemy ją odpalić i wykonamy jakieś jazdy testowe. I chodzi sobie ta zagęszczareczka, grzeje się. Niech się nam zagrzeje i wykonamy parę przejazdów. Zrobimy to może z innej perspektywy. Ssanie mamy już załączone. Linka gazu i zaczynamy. Jest całkiem szybka. Nawet ją puściłem. Całkiem szybka i bardzo łatwa w kierowaniu. No cóż, tutaj nie ma co wiele mówić. Słuchajcie, zagęszczarka po roku użytkowania, a chodzi jakby była w zasadzie nowa. Nie ma tutaj żadnych drgań. Ona po wyłączeniu gazu stoi sobie w miejscu, nie drga, nie drży w miejscu, nie skacze. Nie musiałem tutaj robić w zasadzie jeszcze żadnej regulacji, co jest dużym plusem. Odpala za pierwszym razem, za każdym razem. No, dodatkowo jest w bardzo niskiej cenie, według mnie naprawdę atrakcyjnej cenie, jeżeli chodzi o zagęszczarki konkurencyjne. To ciężko znaleźć według mnie coś lepszego w takich pieniądzach.
No cóż, no rok użytkowania i taki stan i to dalej chodzi bez żadnych problemów, to wydaje mi się, że mówi samo za siebie. Jedynie regularne wymiany oleju tutaj były i czyszczenie filtru powietrza i nie mamy żadnych problemów. Słuchajcie, teraz zabieram Was do innych filmików, które udało mi się wykonać tą zagęszczarką. Także zobaczycie, jak to wygląda, jak to działa w innej perspektywie. Zapraszam do obejrzenia. No cóż, to tyle z wideo na temat tej zagęszczarki. Słuchajcie, w tej klasie wagowej i w tej cenie wydaje mi się, że nie znajdziecie nic solidniejszego. Ja się cieszę, że wybrałem ją i kolejny raz zakupiłbym na pewno ten sam model, bo nie ma tutaj żadnych problemów. To jest ważne, żeby tą pracę wykonywać ze spokojem ducha, a nie, że po prostu zaraz nam się sprzęt rozklekota. Tutaj też te pieniądze są na tyle atrakcyjne, że nie trzeba tego jakoś przeżywać. Po prostu sprzęt jest w dobrych pieniądzach, odpala, chodzi, działa, wszystko. Teraz ten model w internecie może być troszeczkę zmieniony. Jeszcze rok temu wyglądał tak jak teraz. Teraz chyba coś tam się w designie zmieniło, ale jest to ciągle ten sam sprzęt pod tą samą nazwą, więc bez obaw. Myślę, że nic gorszego nie dali. To też jest już mój trzeci sprzęt marki Dro-Masz. W zasadzie to był pierwszy i po nim zdecydowałem się jeszcze na dwa kolejne, głównie ze względu na jakość wykonania. Ja jestem zadowolony, cena do jakości naprawdę tutaj wymiata i tym naprawdę Dro-Masz może się chwalić. Spoko robota, oby tak dalej. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że udało mi się Wam pokazać jej plusy, bo w zasadzie minusów nie znajduję na ten moment. Do zobaczenia w następnych filmach. Zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję i zapraszam do obejrzenia moich pozostałych filmów. Do zobaczenia na moim kanale. Cześć!